Dzisiaj o pięciu nowych trendach w zakupach nieruchomości w Polsce. Pierwsze, praca zdalna. Jej wzrost popularności sprawia, że Polacy coraz częściej poszukują mieszkań, które oferują przestrzeń do stworzenia komfortowego biura domowego. Druga rzecz to tak zwana suburbanizacja. Coraz więcej osób decyduje się na przeprowadzkę poza duże miasta, wybiera w tym celu przedmieścia lub mniejsze miejscowości. Trend ten jest napędzany chęcią posiadania większego metrażu i dostępem do terenów zielonych przy jednoczesnym zachowaniu dobrych połączeń komunikacyjnych. Trzecia rzecz dotyczy migracji. Wzrasta popyt na mieszkania w rejonach, gdzie osiedlają się osoby, które przybywają z innych regionów kraju lub nawet z zagranicy i stymuluje to rozwój lokalnych rynków mieszkaniowych. Czwarta rzecz to mieszkania 2 plus 1. Popularność zdobywają mieszkania, które są postrzegane jako idealne rozwiązania dla rodzin z jednym dzieckiem. Takie układy oferują elastyczność w aranżacji przestrzeni i są atrakcyjne cenowo w porównaniu do większych powierzchni, do większych mieszkań. I wreszcie rzecz, zwiększona świadomość ekologiczna. Polacy coraz częściej zwracają uwagę na ekologię w swoich mieszkaniach, od energooszczędnych rozwiązań po przyjazne środowisko, co wpływa na ich decyzje zakupowe. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions.